Witam Państwa serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu. Dziękuję za wszystkie miłe uśmieszki, za paluszki, za subskrypcje, które ostatnio prosiłam i które są mile widziane. Dzisiaj porozmawiamy z moim gościem o rodzinie, dzieciach, młodzieży, o systemach rodzinnych. Myślę, że Państwa to zainteresuje. Witaj, Sylwio, miło Cię dzisiaj gościć.
Dzień dobry.
Sylwio, troszkę Cię przedstawię, żeby nasi widzowie wiedzieli, z kim rozmawiają. Jesteś psychologiem, psychoterapeutą uzależnień i wiem, że jesteś w trakcie też kolejnych szkoleń. Jak w tym zawodzie uczysz się nieustannie, prawda?
No to prawda. Dużo tego. Tak naprawdę rozpoczynając studia psychologii, tak sobie pomyślałam, że to już. Kończąc studia, pomyślałam sobie, matko, to dopiero początek. I tak naprawdę to taka jakby w naszym zawodzie niezbędna podstawówka, tak to uważam, do tego, żeby móc pracować w tym zawodzie, dobrze to robić przy okazji, potrzeba jest szereg dodatkowych szkoleń różnorodnych, tak? Dlatego też rozpoczęłam psychoterapię poznawczo-behawioralną na uniwersytecie. No i to jest moje jakby kolejne szkolenie. Też jestem w trakcie seksuologii, więc jakby tak dużo, dużo tego, ale no jakby jest to podyktowane tym, z czym ja się spotykam po prostu w gabinecie, podyktowane potrzebą. To nie jest tak, że ja sobie siedzę i sobie myślę, aha, ja mam za dużo czasu, no to może coś wymyślę. Nie, to jest tak, że jak się spotykam z tym, to sobie myślę, chyba tego brakuje, albo przynajmniej mi w warsztacie tego brakuje, potrzebuję się tego douczyć zwyczajnie, tak? Dowiedzieć się, co mogę zrobić, jak mogę pomóc w tym momencie. Stąd też rzeczywiście dużo tego. No i dużo jakby pracy przy tym, tak? Do certyfikacji i tak dalej, dużo wyrzeczeń. Też przy okazji chciałam tutaj podziękować mojej rodzinie, <laughs> która jest przy mnie i która jakby też w tym wszystkim trwa, tak? A jednak jakby poświęcając dużo czasu swojej pasji, bo muszę nazwać psychologię swoją pasją, pewnie mam jego dużo mniej dla swojej rodziny zwyczajnie, a dzisiaj temat taki o rodzinie, też taki mocno bliski mnie. <laughs> Tak to wygląda.
Bo też je mamy.
No tak.
Pozwól, że troszkę się wspomogę notatkami, bo się przygotowałam do spotkania z Tobą, bo wiem, że właśnie zaczęłaś pracę w Centrum Pomocy Psychologicznej w Kętrzynie, gdzie pracujesz z dziećmi, młodzieżą, ale też rodzicami. Czy możesz nieco przybliżyć, w czym owa placówka się specjalizuje i jak szerokie spektrum pomocy świadczysz Ty i specjaliści tam pracujący?
No, tą pracę to tak zostałam jakby poproszona o to świadczenie usług no, całkiem niedawno, bo jakby placówka dopiero powstała. I zgodziłam się też ze względu na to, bo tak sobie pomyślałam, że jak do mnie do gabinetu prywatnego trafiały dzieci, tak, no to wiadomo, trzeba było za to zapłacić i sobie pomyślałam, że skoro możemy to robić w ramach poradni, w ramach tego centrum, to dlaczego nie? I chętnie zgodziłam się na tą pracę tam. Jakoś tak się potoczyło. W sumie to nawet tak chyba nie wiem koniecznie od czego to się zaczęło, ale jakoś zaczęłam odbierać takich dużo telefonów, że czy mogłabym pracować z dziećmi, czy mogłabym podjąć pracę z jakąś młodzieżą, tak, z jakimś chłopcem, z jakąś dziewczynką, że została pani polecona przez tą osobę, przez tamtą, jako osoba, która pracuje z dziećmi, jako osoba, która pracuje z młodzieżą właśnie. <clears throat> Rzeczywiście podjęłam to wyzwanie, bo tak robiąc tą psychoterapię poznawczo-behawioralną, dostaliśmy w takim bonusie, można powiedzieć, taką możliwość wykorzystania jednocześnie robienia psychoterapii dla dzieci i młodzieży, czyli takie jakby douzupełniające szkolenia. I ja bardzo chciałam się tego podjąć, żeby nawet już wcześniej, jeszcze w gabinecie prywatnym, żeby po prostu umieć to robić, żeby umieć pomagać, tak? Jak pracować, jak pomagać, z jakimi problemami, tak? W jaki sposób, jakie są na to protokoły. Więc jakby właśnie prowadząc jednocześnie też tą psychoterapię dzieci i młodzieży, oczywiście pracując też i pod superwizją, i jakby pod taką zgodą uniwersytetu, że mogę to robić, podjęłam się tej pracy.
No i nadal to kontynuuję i rzeczywiście tych dzieci, tej młodzieży już tak ogólnie będą, zaczęło być coraz więcej.
Mhm.
Teraz z moich obserwacji myślę, że jakby ograniczenia covidowe, pandemiczne nam jeszcze w tym pomogły. Nie chcę w ogóle używać takiego, wydaje mi się może jakiegoś strasznego słowa, ale wydaje mi się, że teraz gabinety psychologiczne czy poradnie to po prostu zbierają takie żniwo COVID-u, że aż przykro o tym mówić. Dzieci jest coraz więcej. Ta izolacja bardzo źle na nich wpływa. Ta zdalna szkoła, gdzie siedzą tyle godzin przed komputerem, brak relacji z rówieśnikami, brak jakiegoś kontaktu, możliwości spotykania się, spadki nastrojów, po prostu jakieś takie depresyjne wręcz zachowania i rodzice się bardzo martwią, tak? I rodzice dzwonią, że coś z moim dzieckiem jest nie tak, że coraz częściej płacze, że już nie schodzi z góry, czy tam nie wychodzi ze swojego pokoju, tak? Co ja mogę z tym zrobić? Nie wiem, jak mogłabym pomóc, nie słucha mnie, ubiera się na czarno, nie wiem, zakłada kaptur, jest wycofany, nie?
Tak.
Pojawiają się jakieś takie no, różne okaleczenia, czy tam różne inne autoagresje, że dziecko nie je i tak dalej. Więc jest tego naprawdę coraz więcej. I to jakby jest bardzo fajny zespół specjalistów zatrudnionych właśnie w tej poradni, zarówno do diagnozowania, czyli psycholodzy, którzy diagnozują, jak również i psychoterapeuci, którym potem przekierowujemy dzieci w potrzebie, tak, do terapii zwyczajnie. Psychoterapeuci układają sobie wedle potrzeb, prawda, albo też wskazówek czy diagnozy, diagnostyki psychologa, terapię w miarę potrzeb. Natomiast ostatnio też to, co uważam, że jest z korzyścią, albo mam nadzieję, że będzie z korzyścią, albo że będziemy właśnie zbierać to dobre żniwo, to to, że nasza psychiatria zaczęła wychodzić do środowiska. Czyli to, że dzisiaj i psycholog może chodzić do środowiska dziecka, i psychoterapeuta może chodzić do środowiska dziecka, i są terapeuci środowiskowi, którzy w zasadzie w poradni nie pracują, tylko właśnie ciągle pracują w środowisku, tak? I układają cały jakby program terapeutyczny, tak? Otrzymując diagnozę, do tego układają program terapeutyczny i na nim pracują. I wydaje mi się, że takie też rozpoznanie środowiska, co się dzieje, tak, u tego dziecka jest ogromnym atutem, bo tydzień ma, jak szybko liczę, 168 godzin, tak, jedna godzina w poradni, a potem powrót do swojego środowiska, może być to dużo za mało, nie? Natomiast jeśli potrafimy, albo możemy, albo mamy taką możliwość pracowania w środowisku dziecka, A mamy możliwość zobaczenia, jak on sobie chociażby na tych zdalnych lekcjach radzi, czy nie ma tam jakichś zaniedbań, czy może potrzebuje jakiejś pomocy.
Mhm.
Ale też bardzo chętnie rodzice korzystają z tych naszych wizyt środowiskowych, także jakby to wyjście takie nasze, wydaje mi się, że jest takim ogromnym plusem tej naszej poradni.
To, co usłyszałam, to powiedziałaś o warunkach zewnętrznych, o tym, że w dzisiejszych obecnych czasach od dobrego roku one są dużo, dużo trudniejsze dla młodzieży i że wpływają na to, że tej młodzieży trudniej. Ja też chciałabym, żebyś troszkę nadmieniła o systemie domowym, no bo dziecko jest poza warunkami zewnętrznymi jednak osadzone w domu. Czy system rodzinny może wspierać młodego człowieka? I jak według Twojej wiedzy powinien, to jest może niedobre określenie, no ale fajnie byłoby, gdyby system rodzinny to robił. Czyli co? Jak mógłby wspierać dzisiaj młodych ludzi i dzieci?
<clears throat> No pewnie, że tak, że mógłby oczywiście, tylko jak, to też czasem się spotyka z taką trudnością, bo dotychczas <clears throat> było tak, że no, my rodzice szliśmy do pracy, tak, dziecko szło do szkoły, w szkole była też opieka, tak, przez te, nie wiem, 7 godzin czy tam ile.
Mhm. Tak.
I po tych wszystkich 8 godzinach wracaliśmy do domu i no i tam, wiadomo, mogliśmy jakby pracować czy nad jakimiś relacjami rodzinnymi, czy tam co w szkole, czy jak tam lekcje, no generalnie spędzać ze sobą czas. Natomiast teraz tak jest, jakby trudność też jest taka, że nasze dzieci zostają w domu same. Tak naprawdę przez te, nie wiem, 8 godzin, zanim wrócimy z pracy, więc muszą sobie ze wszystkim radzić same, nie mając znikąd pomocy tak naprawdę, bo jak były w szkole i coś tam nie wychodziło, coś się nie udawało, to można było poprosić panią, pana, że coś nie wychodzi, tak, albo czegoś nie rozumiem.
Mhm. Mhm.
Natomiast tutaj zwyczajnie nie zadziała internet, czy nie zadziała komputer i nie zadziała klasówka. I to się wiąże z takim stresem ogromnym niektórych dzieci, że już niejednokrotnie, mama niejednokrotnie mówiła, że dziecko dzwoni w panice i płacze, bo pani mi nie uwierzy, bo co teraz i tak dalej. Mama jest w pracy. Mama też się tym stresuje, że nie może być teraz przy dziecku, dziecko wspierać. Dziecko nie ma za bardzo kogo poprosić o to wszystko, bo nie ma tej <laughs> pani ze szkoły, bo właśnie wyrzuciło mnie z lekcji, właśnie urwało mi to połączenie, tak?
Mhm.
No i teraz jakby co robimy? Czy trzeba dzwonić do pani, czy pani uwierzy, czy nie, czy postawi tą jedynkę, a jak bardzo stresująca jest ta jedynka dla tego dziecka. I teraz dziecko zostaje samo, bez tak naprawdę wsparcia ani nauczyciela, ani rodzica. No fajnie, jak mamie się uda uspokoić przez telefon. Natomiast uważam, że to jest bardzo stresująca sytuacja zarówno dla rodziców, jak i dla dzieci, bo mama siedząc w pracy, na przykład ja będąc w pracy, nie zawsze mogę odebrać telefon, bo na przykład akurat mam pacjenta, tak? Mam telefon wyciszony, jakby na swoim własnym przykładzie.
Mhm.
Myślę sobie, że inni rodzice też nie zawsze mogą odebrać ten telefon i wtedy dziecko musi w tym momencie poradzić sobie samo. Radzi sobie, wiadomo, raz lepiej, raz gorzej, tak jak potrafi najbardziej, tak? No ale nie wszystko też musi potrafić w wieku, nie wiem, 10 lat, przypuśćmy, nie?
Mhm.
Natomiast czasem sytuacje są już jakby post factum, no i nie wiem, tutaj jakby stresu mamy, stresu dziecka, gdzieś jakieś takie rosnące frustracje w tym wszystkim. No natomiast jeśli chodzi o wsparcie, to pewnie, że tak. To my rodzice jesteśmy od tego, żeby wspierać nasze dzieci i budować w nich to ich poczucie wartości, żeby one czuły, że trudno, raz sobie poradziłeś gorzej, raz sobie poradziłeś lepiej. Tak wygląda życie. Dorośli też tak sobie radzą, prawda? Jakby taką też akceptację na tą trudną sytuację wyrazić. To, że dostaniesz jedynkę, czasem jedynka uczy więcej niż piątka, prawda?
I to jest niezwykle cenne według mnie, co teraz mówisz z mojego punktu widzenia jako przede wszystkim terapeuty pracującego z rodzicami, że taki komunikat, gdyby był częściej od rodziców powtarzany, to dziecko 10-, 14-letnie inaczej by sobie też z kryzysem i z trudną sytuacją zewnętrzną radziło.
Mhm. Tak.
Też tak uważasz?
Tak, tak, uważam dokładnie, że daję sobie pozwolenie na popełnianie też błędów, tak?
Mhm. Mhm.
Nie musi być perfekcyjne, nie musi być idealne.
Tak.
No trudno, pewne rzeczy nie wychodzą. I tyle, nie? I jakby taki komunikat też daje taką ogromną siłę temu dziecku od rodzica, że słuchaj, co by się nie działo, to ja jestem.
Tak. Mhm. Tak.
Nie chcesz teraz ze mną rozmawiać, bo nie wiem, jesteś zły, ale pamiętaj, ja jestem. Jak zechcesz, to w każdym momencie możesz się do mnie zwrócić, nie?
Dokładnie.
I jakby tutaj takich też uczy to też, tak jak wspomniałam o tej jedynce, radzenie sobie z porażkami.
Dokładnie.
Bo dzisiaj dźwiganie, umiejętność poradzenia sobie ze stresem, umiejętność sobie poradzenia z porażką to jest nie lada wyzwanie.
Dokładnie.
A jeszcze jeśli jest taka, nie wiem, czy klasa, czy szkoła, gdzie jest bardzo wysoki poziom, gdzie są jakieś ogromne wymagania, dziecku idzie różnie, więc presja jakby jeszcze taka, która dociska.
Mhm.
No i jeszcze, nie daj Bóg, dociskają rodzice, tak? Kolejna presja od rodziców. Jak to udźwignąć? Jak to udźwignąć? Dorosły by tego nie udźwignął, a wymagamy tego od dzieci.
Tak. Wracając, bo troszkę podrążę temat rodziny, jeżeli pozwolisz. I znowuż odniosę się do tego, jak widzisz wsparcie systemu rodzinnego, kiedy nasze dzieci rozwojowo przechodzą przez wiele, wiele wyzwań. I czy masz jakiś taki własny schemat, który moglibyśmy naszym rodzicom podać troszkę na tacy, jak wspierać dzieci, żeby przez te kryzysy od takiego do takiego umiały przechodzić, no nie płacąc za to od razu dużym obniżeniem nastroju bądź depresją lub myślami samobójczymi.
No myślę, że postawiłabym najwięcej na rozmowę, na czas, na spędzanie jakiegoś takiego czasu, na właśnie wspieranie to dziecko, ale myślę, że też taką ogromną funkcją rodziny jest jakby budowanie wartości, tak, w dziecku.
Mhm.
Przekazywanie jakby, jakie są tak naprawdę wartości, co jest warto, nad czym warto się na przykład zatrzymać, czy zastanowić i tak dalej, a czym w ogóle nie warto sobie zawracać głowy, bo szkoda na to, nie wiem, zdrowia, nie? Chociażby. Bardzo ważna jest ta bliskość, tak? Ta miłość dawana, to ciepło, które dajemy, tak? Naszym dzieciom. Przecież my nie musimy powtarzać naszym dzieciom codziennie kocham cię, kocham cię, kocham cię, ale możemy i na przykład jakby nic za tym nie idzie, tylko jeśli mama mówi dziecku, nie wiem, załóż czapeczkę, tak, albo załóż, nie wiem, szaliczek, cieplutkie butki, czy w sensie dba o to dziecko, tak, no to chyba w ten sposób po prostu mówi mu, że go kocha, pokazuje mu, że go kocha, że się troszczy o niego, tak.
Mhm. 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 Właśnie.
Największym jakimś takim, największym, może nie największym, albo jednym z takich wielu, <clears throat> myślę, różnych rzeczy, które gdzieś nam się przytrafiają, nam rodzicom, to są zaniedbania. Nie mamy czasu. Po prostu. Gdzieś pracujemy, gdzieś biegniemy.
Dużo się szkolimy, gdzieś to nam wszystko przez palce ucieka, a potem rozglądamy się i mówimy: Matko Boska, ma 16 lat, kiedy to minęło, nie? Albo co teraz mam z tym zrobić? Już w ogóle nie mamy żadnych relacji, nie chce ze mną gadać, nie? Myślę sobie, że w takim momencie nigdy nie jest za późno, tak? Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć rozmawiać ze swoim dzieckiem, żeby pokazać mu, że jestem. A najważniejsze też jest z tego, żeby umieć się przyznać do tego, że popełniłam błąd, nie? Nawet powiedzieć, wiesz, rzeczywiście było tak, że z tobą nie rozmawiałam. Nie, rzeczywiście było tak, że nie miałam na to czasu. Jest mi teraz strasznie przykro, albo jest mi bardzo źle z tym, tak? Natomiast pamiętaj, że bardzo cię kocham i że tu jestem. Jeśli tylko zechcesz, to ja jestem. Jeśli nie teraz, to ja poczekam, jak będziesz gotowy, nie? Porozmawiamy. Takie jakby dociskanie tej śruby, dokręcanie, że wiesz, ja przez 10 lat to nie miałam na ciebie czasu, ale teraz już mam, no to rozumiesz, siadaj i jesteś moim friendem, nie?
Gadamy.
To teraz to sobie pogadamy, bo nie wiem, mamusia, tatuś znalazł czas.
Tak jest.
No jakby w ogóle nie tędy droga, nie? A myślę sobie, że też bardzo ważna jest taka sprawa jakby przywiązania, nie? Takiego bezpiecznego przywiązania, tak? Wtedy te dzieci są takie, no i takie wyzwolone i korzystające z życia i szczęśliwe i takie wierzące w swoją siłę, tak? W swoją wartość, takie nawet nie chcę powiedzieć, że idące przez życie tak przebojowo, tylko idące, bo wiedzą, co mogą, mają taką jakby świadomość, na co mogą sobie pozwolić, na co je stać, czego one mogą dokonać, tak? Natomiast jeśli jest to jakieś takie przywiązanie, czy unikowe, czy ambiwalentno-lękowe, no to te dzieci są bardzo wycofane, bardzo ciężko sobie radzą ze stresem, popadają właśnie w różne takie choroby, o których tu już wcześniej wspominałaś, pozamykane, bardzo niepewne siebie i to jest taka ta trudność, z którą no, dużo takich dzieci trafia do naszych gabinetów, nie? Niestety.
Poruszasz tutaj temat, który zachęcam Państwa do obejrzenia poprzedniego mojego filmiku, który jest właśnie o stylach przywiązania, które kształtujemy tak naprawdę od zera generalnie do pierwszego, a trzeciego roku życia. One już są bardzo, bardzo ukształtowane naprawdę.
Tak.
Zachęcam Państwa do obejrzenia.
To tak wygląda, że jakby w pierwszym roku to w zasadzie robimy tą całą robotę, a do trzeciego roku to już jakby, no nie wiem, jaką więź ma mama z córką, to już tak sobie możemy powiedzieć, że pewnie tak sobie będzie układać też gdzieś swoje relacje, bliskości, tak, takie romantyczne. Mhm.
Choć Państwo, którzy oglądają moje filmiki, wiedzą, że ja jestem wielkim zwolennikiem teorii rozwojowej Erika Eriksona, który mówi, że użyję tutaj moich ulubionych metafor, że jak jesteśmy olchą czy dębem, to możemy być słabym dębem i słabą olchą.
Eriksona.
Mowa tutaj właśnie o stylach przywiązania, ale czas i to, co później robimy sami ze sobą, jest niezwykle ważne, tak sobie myślę, do modyfikacji naszego rdzenia. Czyli możemy się rozrastać, rozwijać, stawać się silnymi, bo też nie chciałabym, tak sobie myślę, żeby to tak zabrzmiało, że pierwsze 3 lata całkowicie determinują to, kim się stajemy.
Pewnie. Rozwijać bądź nie. Mhm. No nie, no nie. Potem to jakby tutaj to tak sobie myślę, że potem możemy to w jakiś sposób też uformować jakby albo się wzmocnić w tym, tak?
Mhm. Tak.
A jeśli coś jest nie tak, to też możemy to w jakiś sposób spróbować zmienić, chociażby też przez właśnie, nie wiem, jakąś sesję, terapię psychoterapeutyczną, nie? Żeby się wzmocnić, tak? Jeśli były wzorce słabe w domu, no to to nie znaczy, że my już jesteśmy skreśleni i już w ogóle nie damy sobie rady w tym świecie.
Mhm.
Trudno jest w ogóle sobie tak jeszcze myślę z racji tego, że pracuję też w uzależnieniach, więc też a propos dzisiejszego tematu rodziny, też wiem, jak funkcjonuje rodzina z problemem alkoholowym, jak tam funkcjonują dzieci, jak to w ogóle ciężko sobie, no, że tak powiem kolokwialnie, to wszystko ogarnąć, w sensie poukładać.
Mhm.
Jeśli my podchodzimy do czego dziecko potrzebuje, poczucia bezpieczeństwa, tak? Tego, że ta mama zawsze na przykład w tej sytuacji będzie się właśnie w ten sposób zachowywać, że ona będzie taka przewidywalna, że na przykład jak ja sobie, nie wiem, uskrobię kolanko, to ta mama mi przyklei ten plasterek. Natomiast jak sobie drugi raz to kolanko uskrobię, to ta mama jeszcze mnie skrzyczy, że jestem fajtłapą, bo się przewróciłam, bo nie wiem, sobie rozbiłam kolano, nie?
Tak.
Natomiast tu jakby mocno chodzi o to, że jak ja za każdym razem, czyli ten obiekt jest mocno taki dostępny, po prostu, tak? I za każdym razem jak ja idę, to ja wiem, że ja mogę się zwrócić do tej mamy.
Mhm.
Mało tego, ja wiem, jak ta mama zareaguje na tą sytuację, bo ja nieraz spadłam z tego rowerka, nie?
Mhm.
Natomiast w rodzinie z problemem alkoholowym to bardzo kuleje. No a tam też rosną dzieci.
Nie? I to nie jest tak, że te dzieci już potem jak są osobami dorosłymi, to że co? No to teraz co? To jak ja nie miałam dobrego wzorca, to już teraz w ogóle co? Jestem skreślona? No nie, no w ogóle to tak nie działa, nie?
No nie.